Ciąg arytmetyczny AN jest określony dla każdej liczby naturalnej n większy bądź równy od 1. Trzeci i piąty wyraz ciągu spełniają warunek następujący. Wtedy czwarty wyraz tego ciągu jest równy. Na początku przypomnijmy wzory związane z ciągiem arytmetycznym. My będziemy stosować ten ostatni wzór, związek między sąsiednimi wyrazami ciągu arytmetycznego, więc zapamiętaj ten zapis. Zadanie robimy dwoma sposobami. Mamy podany warunek z naszego zadania oraz wspomniany wzór. I zauważ, że jeżeli masz wyraz trzeci, tutaj wyraz czwarty, a tutaj wyraz piąty, no to nasz wyraz czwarty, A4, jest to średnia arytmetyczna tych dwóch wyrazów sąsiednich z prawej i z lewej, więc trzeba je dodać do siebie i podzielić na 2. To jest tenże wzór. Tylko pamiętaj, tutaj jest czwórka, a nie n. Dobra, i teraz tak, A4 to jest A3 plus A5, ale <laughs> zauważ, my możemy tę wartość zastąpić liczbą 58 i podzielić na 2. I od razu mamy wynik 29, zaznaczamy odpowiedź B, ale przejdźmy do drugiego sposobu. Zauważ, wyraz pierwszy to wyraz pierwszy, wyraz drugi tworzymy przez dodanie do A1 różnicy. Z kolei wyraz trzeci to jest wyraz pierwszy i dwie różnice. Wyraz czwarty to jest wyraz pierwszy i trzy różnice. I wyraz piąty to A1 i cztery różnice. Przypominam, że te zawsze dwa indeksy dają nam indeks dolny przy literce A z lewej strony. Widzisz? 4 plus 1 to 5, 3 plus 1 to 4 i tak dalej. No i teraz my możemy nasze wyrażenia zastąpić, no właśnie czym? A3 możemy tym nawiasem zastąpić, a A5 tym wyrażeniem. Oczywiście tutaj bez nawiasów, bo jest plus między nimi. Więc A3 to jest wyraz pierwszy dodać dwie różnice, a wyraz piąty to jest A1 dodać cztery różnice i równa się 58. Jeżeli jesteś początkujący, to taki zapis wywołuje stres, ponieważ mamy dwie niewiadome w jednym równaniu, ale spróbujmy to obliczyć. A1, A1 to 2A1, dodać 2R, 4R to razem 6R równa się 58. Całe równanie możemy jeszcze podzielić na 2, więc otrzymujemy, że A1 dodać 3R równa się 58 na 2, 29, ale zauważ, że ten zapis wystąpił już tutaj, gdzie? Otóż w tym oto wierszu. A1 dodać 3R równa się A4. Dlatego Ten oto zapis możemy zastąpić wyrazem czwartym, a4 równa się 29 i również mamy naszą odpowiedź, wyraz czwarty.